Hej, zagrajmy w Co byś wolał, edycja straszna. Pamiętaj, żeby zostawić po sobie słupka. Dzięki! Wolałbyś być nieśmiertelny, czy móc przywrócić dowolną żywą istotę do życia? Wolałbyś spać w jednym łóżku z Annabelle czy z laleczką Chucky? Ja wolę spać sam. Wolałbyś samotnie spędzić noc w opuszczonym szpitalu czy w starym kościele? Wolałbyś nigdy więcej nie móc zjeść słodyczy czy słonych przekąsek? Wolałbyś uratować jedną osobę, którą kochasz, czy uratować 1000 obcych ci osób? Wolałbyś bawić się ze znajomymi tabliczką Ouija, czy grać w chowanego w labiryncie z kukurydzy? Wolałbyś znaleźć w toalecie szczura czy węża? Wolałbyś codziennie na śniadanie jeść zgniłe jajo, czy zasubskrybować mój kanał? Podczas pływania wolałbyś natknąć się na rekina czy na krokodyla? Wolałbyś zjeść obiad z Pennywise'em, czy w środku nocy zobaczyć Ghostface'a w kącie swojego pokoju? Wolałbyś widzieć świat czarno-białym, czy nigdy więcej nie móc posłuchać? Obudzić się w dalekiej przeszłości, czy w przyszłości? Wolałbyś zostać porwanym przez kosmitów, czy żeby coś cię opętało?
Wolałbyś zostać sklonowanym i nie być tego świadomym, czy zupełnie stracić pamięć? Wolałbyś stać się wampirem, czy przemienić się w wilkołaka? Wolałbyś wziąć na ręce czarną wdowę, czy skomentować, jaki jest twój ulubiony zwierzak? Wolałbyś codziennie śnić ten sam koszmar, czy żeby twój najgorszy koszmar stał się rzeczywistością? Wolałbyś zjeść całą główkę surowego czosnku, czy całą surową cebulę? Wolałbyś, żeby twoim przyjacielem był potwór Frankensteina czy mumia? Wolałbyś zgubić się w środku lasu, czy zgubić się na morzu? Wolałbyś zobaczyć zjawę w lustrze, czy znaleźć strasznego klauna pod swoim łóżkiem? Wolałbyś adoptować czarnego kota, czy mieć kościotrupa jako sprzątaczkę? Wolałbyś wypić magiczną miksturę, która może nie zadziałać, czy zjeść kawałek tego ciasta? Wolałbyś zostać jedyną osobą na świecie i się nudzić, czy żeby na świecie byłbyś tylko ty i wróg, który na ciebie poluje? Wolałbyś nie mieć gdzie się schować podczas burzy, czy musieć uciekać przed zombie? Wolałbyś utknąć w starej, upiornej windzie na 24 godziny, czy spędzić noc w trumnie?
Wolałbyś znaleźć cudze odciski dłoni na lustrze, czy zobaczyć, że ktoś stoi za twoim oknem w nocy? Żeby ktoś zapukał do twoich drzwi w środku nocy, czy otrzymać telefon z nieznanego numeru w środku nocy? Wolałbyś dowiedzieć się, że w twoim domu mieszkał ktoś, o kim nie miałeś pojęcia, czy samemu być taką osobą? Zostać uprowadzonym przez obcych i zamieszkać na innej planecie, czy utknąć w kosmosie na zawsze? Wolałbyś, żeby ugryzł cię pająk, czy zostać ugryzionym przez psa? Wolałbyś zostać opętanym przez demona, czy stać się zombiakiem? W sytuacji zagrożenia wolałbyś zjeść pieska, żeby przeżyć, czy wypić swój mocz? Wolałbyś przejść po cienkiej desce pomiędzy dwoma wieżowcami, czy zanurkować na dno oceanu? Wolałbyś, żeby każdy, kogo znasz, zapomniał o tobie, czy samemu nikogo nie pamiętać? Zostaw suba i lajka, jeśli ci się podobało. Do następnego!